Właśnie wypiliśmy kawę i zjedliśmy połowę ciasta, które Ela wczoraj upiekła, przy okazji. A teraz można się wziąć za coś innego.
Musimy zmienić pozycję kamery. Nie może być z tej strony. Musimy ją dać tutaj do czoła, to wtedy będzie nam łapać stąd i tutaj pod pergolę i na pergolę. Także trzeba ją odkręcić, nawiercić nowe otwory i przykręcić z drugiej strony. Nie pomyślałem za bardzo nad tym. W ogóle nie pomyślałem. Stwierdziłem, że odkręcę. Na razie ją damy tutaj. Idę po marker. Nie no, w ogóle jakoś coś nie idzie dzisiaj. Nie no, w ogóle. No i gucio. To jest, proszę Państwa, jedna z najważniejszych <laughs> rzeczy, którą człowiek powinien mieć. Wszędzie można to zastosować. I teraz trzeba jeszcze jednego. Małymi kroczkami do przodu, nie? I kamera zamontowana. Znaczy przemontowana.
A tak wygląda już po zamontowaniu. Także ogarniamy teraz cały przód i bok domu z tej kamery. Chciałem powiedzieć, że to ostatni raz, jak robimy coś przy tej kamerze, bo będziemy ją wymieniać, bo ceny, tak jak widzicie, są z kosmosu. Za 6 giga na 6 miesięcy 60 funtów. Będziemy kupować router 4G, zewnętrzną antenę i po prostu będziemy wymieniać kamery na kamery Wi-Fi.
Jutro wyjeżdżamy.
Dobra. Gucio? Znaczy klimatyzacja jest na 16 stopni ustawione. Dobra, niech to dmucha w tamtą stronę. I nie wiem, gdzie jest tabliczka znamionowa. Tutaj jest. 1,28 ciepła. Ta jest zimna. Tutaj mamy testy. To są testy do wody pitnej. 16 w jednym. Kurde blade. Tak to wygląda. Zoomuję to, czy nie zoomuję? Po prostu trzeba to zanurzyć w wodzie, chwilę poczekać i potem sprawdzić z tym, co jest na opakowaniu. Zmienię. Także depresja pourlopowa. Na razie.